Widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z Farming Simulator 23 i dzisiaj będziemy sobie na tym polu siali bawełnę. I tak, na początku was zapraszam na mojego Instagrama i Discorda, linki macie w opisie. I zaczynamy pracę. W poprzednim odcinku sobie zaplanowałem, no w tym odcinku, czekajcie, mi się już pomyliłem. W poprzednim odcinku sobie zaplanowałem sianie bawełny na ten odcinek. I tak. I w następnym odcinku będziemy sobie ją zbierali. Czyli to będzie poniedziałek już. Dobra, przechodzimy sobie do tematów. Mamy dwa tematy. Pierwszym tematem jest pierwszy temat od widza o niku Agro Podlaskie. Co lubisz robić? Co lubisz najbardziej robić we Farmingu 23? Oczywiście, jak możecie się domyślić, żniwa. Żniwa najlepiej. Najlepszą rzeczą i orka. I drugi temat od widza o niku Matix 354. Ile będzie odcinków z Farming Simulator 23? To będzie długa seria, bo będzie miała 110 odcinków. I drugi temat. Czy nagrasz Truckers Truck of Europe 3? No, raczej widzowie już nie nagram Truckers of Europe 3. Jak wyjdzie Drive Lear Truck Simulator, no to będę nagrywać tą grę. Truckersa już raczej już nie nagram. Chociaż wyszła już nowa gra od twórców. Ja już nie pamiętam, jak ona się nazywa. Ale wyszła druga gra od tych twórców. To jest jak Truckers of Europe 3, ale inna gra. Tam są nowe pojazdy, inna fizyka i takie tam. Jeszcze widzowie, w tej serii jeszcze nigdy nie siałem. Jak jeszcze nie nagrywałem farminga, to dużo, dużo razy siałem bawełnę. Ale mi przycinał, by mi nie wywaliło.
Bo już jak laguje, no to już mówię, że już grę kusi na korci grę na wywalenie. Ale szybko jedzie z tym siewnikiem. 18 kilometrów. To szybko jedzie. Piszcie, widzowie, więcej tematów, takich no naprawdę więcej. Takich nie tylko o grach, też o telefonach. Gry, telefony i takie tam. I za 6, nie, za 4 odcinki planuję już zrobić żniwa nowym kombajnem. Czyli posieję sobie odcinek wcześniej pszenicę i skoszę ją nowym kombajnem. Tym John Deere'kiem. Ale jeszcze nie wiem, czy na tym polu, czy na tamtym. Bo mam teraz to nowe pole, co na którym teraz pracuję. Ono jest niedaleko jakichś tam zakładów. Jakieś tam <clears throat> są tam jakieś zakłady. Nie wiem jakie, bo nie orientuję się. Trochę tą mapę zapamiętałem, trochę nie. O kurde, jaki mijak, muszę go poprawić. Czekaj. Chyba, widzowie, nam dosyć szybko idzie to sianie. Już jest połowę ziarna w zbiorniku, jak widzicie. <laughs> Widzowie, jaja będą jak braknie w ogóle żeby posiać do końca, jak braknie. To będą jajuszka.
To już mówiłem, że będzie kiedyś 110 odcinków, ale najwyraźniej nie słuchacie. Bo jeszcze chyba jakiś widz mi napisał w komentarzu, żebym nagrywał shortsy. No zastanawiałem się, ale widzowie, to też mogę sobie też na TikToku, jeśli chcę. Mogę sobie założyć TikToka, jeśli chcę. I tam dopiero nagrywać zamiast na YouTubie te shortsy. No już jest większa połówka pola posiana. Kurde, chyba nie zdążę. Chyba braknie do końca, widzowie, tego ziarna. Chyba braknie nam go do końca. Nawóz też już powoli się kończy. Kurde, braknie.
Brak. Jedna mijaki nie starczy. Ale widzowie, ale się przygotowałem. Zasieję, czy już nie być? Zasiało tu się? Nie, sieje się jeszcze. Dobra widzowie, ja sobie pozwolę skończyć ten film w tym miejscu. Zostawcie subika z dzwoneczkiem tam na dole, z góry dzięki. Siemanu.